Ponieważ ojca po walkach nad Bzurą Niemcy wywieźli na roboty, całą wojnę byłem tylko z mamą i przeważnie mnie zabierała na zakupy. Nie było kanalizacji ani wody. wody. Na podwórzu stały ustępy, każdy miał swoją niewielką szopę do składania opału. Po wodę chodziliśmy bardzo daleko. Jedyna pompa stała przy ulicy Polnej, róg Ujejskiego. Czekając w kolejce, napełniało się wiadra. Latem sobie usprawnialiśmy transport, dwa wiadra na kierownicę roweru, a dwa na deseczkę umocowaną na bagażniku. Nie było mowy wówczas o jeździe. Lepiej było zimą, bo na sanki można było usadowić duży kocioł i wiadra. Pompowanie dużej ilości wody wymagało sporo sił. Najwięcej wody trzeba było nawozić, kiedy mama ogłaszała pranie w pralni. Wielka wanna, mniejsza wanienka, kocioł, kociołek, cztery wiadra. Mydliny, pamiętam, po praniu wylewało się na ulicę. Jeszcze pamiętam, że w czasie wojny mama mnie nauczyła adresu po niemiecku. Pamiętam do dzisiaj, w razie gdybym się zgubił, pamiętam do dzisiaj nasz adres po niemiecku. Bromberg, Rauerstrasse vierundvierzig. To jedyne słowa, które umiałem po niemiecku. Pewnego dnia, też sobie przypominam, mama zabrała mnie na Arbeitsamt, wówczas to było biuro pracy, i urzędnik pisał takim żółtym ołówkiem i pytał mnie, czy chciałbym ten ołówek. Ja oczywiście przytaknąłem, że chciałbym. Nazwał go po niemiecku i powiedział, żebym powtórzył nazwę tego ołówka. A ja nie powiedziałem tego, bo, w, bo wówczas nie należało mówić po niemiecku. Po prostu wręcz to było niegodne Polaka.